Michał Kita po walce z Darko Stosiciem. Powiedz Michał, co poszło nie tak, bo w pierwszej rundzie miałeś praktycznie cały czas Serba pod kontrolą, a jednak jedno uderzenie i...
No to sam odpowiedziałem na pytanie. Jedno uderzenie i to jest waga ciężka, widzicie, mam troszeczkę może do sędziego pretensji, bo za wcześnie to przerwał, bo okej, padłem, ale nie byłem odcięty, więc mógł to jeszcze puścić i w pełni to reagowałem, tak? No ale no to jest życie, trafił, wygrał i tyle.
Ale masz pretensje teraz do sędziego? Będziesz się jakoś...
No, do siebie mam pretensje, bo wiesz, zdecydowanie prowadziłem tą pierwszą rundę pod kontrolą, gdzieś tam moment jakiegoś zagapienia i tyle. No życie, no trzeba wziąć to na kark, dlatego tu jestem i z wami rozmawiam, a nie chowam się i tyle, tak?
Jaki był twój plan na tą walkę?
Tak jak wychodził w tej walce. Presja, ciosy proste, skracać hakami, sierpami i bronić obaleń. No i wszystko działało do momentu uderzenia, tak?
Zaskoczył cię siłą ciosu Darko Stosić?
Nie. No nie, wiesz, to trafił, to wiesz, to gdzieś tam padłem, ale nie, że jakieś siłę ciosu, bo mnie nie odcięło, a wcześniej mnie praktycznie nie trafił ani razu, nie?
A jak się psychicznie czujesz po tej walce? Już planujesz?
Wiesz, parę minut dopiero po, wiesz, nie odcięło mnie, w sensie nie straciłem przytomności, a wiesz, gdzieś tam parę razy ten low kick, ja go tam blokowałem, próbował i noga opuchnięta, głowa w pełni świadoma i tyle.
Co dalej z Michałem Kitą w takim razie?
Nic, odpoczywamy i jeszcze w tym roku raz mnie zobaczymy i zobaczymy, jakie nazwisko będzie, no i jakieś gdzieś tam te plany dalsze się oddaliły. Ja chciałem po prostu jeszcze raz dążyć do walki z De Friesem i teraz już możemy zapomnieć, a najprawdopodobniej Darko zawalczy ze Stosicem o pas, tak? No więc spokojnie, jeszcze kariery nie kończę i jeszcze mnie tam kilka razy zobaczycie pod koniec roku na pewno.
A gdybyś miał teraz wytypować zwycięzcę walki Stosić-De Fries, kogo byś wskazał?
De Friesa, bo w sensie fizyczności, tak? On go przykułam się, no tylko, że tak jak mówię, no to jest właśnie waga ciężka i MMA. Jeden cios potrafi, widzicie, całkowicie odwrócić walkę w drugą stronę, tak?
Mówi się, że tego ostatniego ciosu nokautującego się nie pamięta. Jak to było?
Ja padłem, ale mnie nie odcięło, bo to nie jest, że się nie pamięta w sensie takim, tylko że tak jak powiem, padłem, ale byłem dalej świadomy i mógł to sędzia spokojnie puścić, no niestety nie puścił, przerwał walkę, takie są zasady i tyle, a nie, że padłem i straciłem przytomność, tak?
Co się stało w kolano?
Nie w kolano, tylko ten, jak kopał tym low kicki, tak, tymi stopami, ja blokowałem na ten, no i zwykła opuchlizna, przyłożony lód, żeby zeszło i tyle.